Wiatr gnie sieroce smreki, w okna mi deszczem siecze. Cicho się moja dusza po mgławych drogach wlecze. Ku turniom płynie krzesanym, ku ścieżkom nad przepaściami, gdzie widmo bożych tajemnic zmaga się w szumach z nami. Ku wierchom dąży strzelistym, spowitym w słoneczne złota, gdzie o bezbrzeżnych przestrzeniach samotna śni tęsknota. Hej góry, zaklęte góry, tęsknico mojej duszy. Jan Kasprowicz pierwszy raz przyjechał w Tatry w 1892 roku. Miał wtedy 32 lata. Mieszkał stale we Lwowie, gdzie był dziennikarzem Kuriera Lwowskiego. I właśnie ze Lwowa po raz pierwszy przyjechał pod Tatry.
I od tamtej pory jego wielkim marzeniem było posiadanie własnego domu pod ukochanymi Tatrami. To, co przyciągnęło Kasprowicza i co przyciągało bardzo wielu, to była wolność, która panowała w Zakopanem. Musimy sobie uzmysłowić, że Kasprowicz urodził się i żył w okresach zaborów i Tatry były nazywane w tamtym czasie przełomu XIX i XX wieku ołtarzami wolności. Galicja była w troszeczkę innej sytuacji aniżeli pozostałe zabory, gdzie ludność była prześladowana, germanizowana, rusyfikowana. Tutaj tej wolności było O wiele więcej w Zakopanem naprawdę można oddychać pełną piersią. Ta wolność po prostu jest namacalna. Można urządzać manifestacje, można śpiewać głośno. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. I oni nie trafiają za to do więzień.
Jak przyjeżdżali tutaj artyści, traktowali Zakopane jako ponadrozbiorową stolicę Polski. Spotykali się ze sobą, organizowali wykłady, prowadzili taką działalność patriotyczną.
Więc to pragnienie wolności, ale też nadzwyczajna uroda Tatr. Kasprowicz był poetą przyrody. Warto zaznaczyć, że po pierwszych latach pobytu w Zakopanem, kiedy przyjeżdżał na wakacje, porzucił Zakopane dla Poronina. Dlaczego? Dlatego, że w Zakopanem już wtedy, na początku XX stulecia, nie dało się wytrzymać. Trudno w to uwierzyć, ale już wtedy narzekano, że tam nie ma po co przyjeżdżać, że francuszczyzna się panoszy na Krupówkach. On nie tego szukał. Szukał natury, szukał prostoty. Odnalazł ją na góralskiej wsi w Poroninie, gdzie przez ponad 20 lat się będzie zatrzymywał. Uwielbiał chodzić w Tatry. Jego wiersze powstawały w Tatrach właśnie. Uwielbiał te szumy drzew, szumy potoku. Także to wszystko właśnie odnalazł tutaj.
Na osiedlu Harenda w Zakopanem zachował się dom właśnie po Kujawiaku. Dokładnie Jan Kasprowicz urodził się w Szymborzu pod Inowrocławiem 12 grudnia 1860 roku. W jednym z sonetów z Chałupy tak pisze o swoim dzieciństwie. Szare chaty, nędzne chłopskie chaty, jak się z wami zrosło moje życie, jak wy szare, jak wy bez rozkoszy. Dziś wy dla mnie skarb wspomnień bogaty, ale wspomnień, co łzawią obficie. Dlaczego miał takie łzawe wspomnienia? Z 13 dzieci, które pani Kasprowiczowa urodziła, 7 z rodzeństwa tylko przeżyło. Bardzo uboga rodzina, dwie morgi ziemi, trudno się było z tego utrzymać. Należy też pamiętać, że pan Piotr Kasprowicz był analfabetą, czyli Jan Kasprowicz, syn Piotra Kasprowicza, pokonał przepaść między biedną kujawską chatą a wyżynami polskiej literatury, ale również wyżynami polskiej nauki, bo od 1909 roku był profesorem literatury powszechnej porównawczej na Uniwersytecie Lwowskim, a w roku akademickim 21-22 to nawet piastował godność rektora Uniwersytetu Jana Kazimierza we Lwowie. Uważał, że ta toga nobilituje go nawet bardziej niż kilkanaście zbiorów poetyckich, dlatego że pisanie wierszy przychodziło mu łatwiej niż zdobycie wykształcenia, bo to graniczyło z cudem i tylko dzięki pomocy właśnie polskich nauczycieli udało się Kasprowiczowi trafić do gimnazjum w Inowrocławiu. Wtedy trafił na lata 70., lata największej germanizacji i mimo wyrzucania przez Prusaków ze szkół udało mu się te przeciwności pokonać. Maturę zdał dopiero w czwartej szkole w gimnazjum Marii Magdaleny, jak miał 24 lata. Nauczył się 6 języków obcych, znał grekę, łacinę, angielski, niemiecki, francuski i włoski. Studia we Wrocławiu. No i potem to miejsce najbardziej dla niego przyjazne to był jednak Lwów. Każdą chwilę wykorzystuje wolną, żeby znów ze Lwowa przyjechać w Tatry i przyznaje się, że we Lwowie tęskni za górami. Pisze między innymi: Witajcie, kochane góry. O, witaj, droga Marzeko, i oto znów jestem z wami, a byłem tak daleko. Dzielili mnie od was ludzie, wrzaskliwy rozgwar miasta i owa śmieszna cierpliwość, co z wyrzeczenia wyrasta. Pisze, że właśnie tęsknota go gna w góry i ona mnie wreszcie przygnała, że widzę was oko w oko i słyszę, jak szumisz ty wodo, szeroko i głęboko. Po górach chodził z Jadwigą Gąsowską, która wkrótce została jego żoną. Wierzył, że to jest odpowiednia dla niego kobieta, uosobienie ciszy, spokoju, natchnienia. Uważał, że będzie dla niego odpowiednią muzą. Wszystko wyglądało, że będzie pięknie, no ale na ten dekadentyzm, pesymizm końca wieku XIX i przełomu właśnie XX nałożyły się jeszcze osobiste dramaty Kasprowicza. W 1901 roku, po 8 latach sakramentalnego związku, odeszła od niego żona, odeszła ze Stanisławem Przybyszewskim. To był bardzo bolesny moment w życiu Kasprowicza. Został właśnie nagle sam z 6-letnią i 8-letnią córką. Wtedy pisał hymny, między innymi taki hymn jak Dies Irae, czyli Dzień Sądu, jest Święty Boże, też oparty na suplikacjach nawet i Święty Boże powstał w Zaleszczykach zaraz po tym smutnym zdarzeniu, jak odeszła żona. Ale na przykład moja pieśń wieczorna to już pisana była w Tatrach. I właśnie tam jakby w obliczu tych Tatr Kasprowicz z jednej strony buntuje się przeciw Bogu, spowiada się, prawda, ale też jakby dochodzi Dlaczego jest tyle zła na świecie? Przeprasza Boga, uznaje Jego wielkość. Sam powie, że hymny to był okres wadzenia się z Bogiem, ale właśnie też te góry były mu potrzebne do zawarcia z Bogiem jakiegoś porozumienia. Doszedł właśnie w Księdze Ubogich do takiego nawrócenia wręcz, wyciszenia, uspokojenia. Powie, przestałem się wadzić z Bogiem. Serdeczne to były zwady, zrodziła je ludzka niedola, na którą nie ma już rady. I wtedy właśnie widzi Boga we wszystkich jego dziełach, w przejawach natury i mówi tak: ta jedna licha drzewina, nie trzeba dębów tysięcy, z wdziękiem się do mnie przegina. Jest Bóg i czegóż ci więcej. Nie bez znaczenia było również to, że po 10 latach od odejścia Jadwigi związał Kasprowicz życie z Marią z Buninów Kasprowiczową, młodszą od niego o 27 lat. Nawet z początku nie dowierzał, że taka młoda dziewczyna, arystokratka rosyjska, będzie chciała z nim dzielić życie.
Do pełni szczęścia brakowało Kasprowiczowi tylko, i można powiedzieć aż, własnego domu, własnego dachu nad głową, bo nigdy go nie posiadał, chociaż mógłby, bo sytuacja finansowa i pozycja pewnie pozwoliłaby mu na zakup mieszkania we Lwowie. Ale nie tego pragnął. Kasprowicz chciał zamieszkać pod ukochanymi Tatrami. Na spełnienie tego marzenia czekał dość długo, bo miał 63 lata, kiedy zakupił dom, w którym właśnie jesteśmy. Dom znajdujący się na osiedlu Harenda. W 1920 roku tutejszy góral Jan Kluś Fudala zdecydował się wybudować pensjonat przy głównej drodze, którą wszyscy goście do Zakopanego zmierzali. To nie był typowy góralski niewielki dom, tylko dom, który nawiązuje w swoim stylu do stylu zakopiańskiego. I to jest tak zwany późny styl zakopiański, a więc dom okazały z wysokimi izbami i z pokojami na piętrze. Wkrótce Kluś sprzedał dom angielskiej malarce Miss Winifred Cooper. Po paru miesiącach okazało się, że to nie jest dobre miejsce dla samotnej kobiety i wówczas podjęła decyzję o sprzedaży domu. No i na taką okazję od dawna czekał Jan Kasprowicz.
Jak kupował Harendę, to sobie żartował, że dom na Harendzie to mu kupił pewien Anglik, niejaki Szekspir, bo za tłumaczenie dzieł Szekspira miał pieniądze na zakup tego domu.
Atmosferę tego domu podtrzymywała niezwykła gospodyni, którą była Maria Kasprowiczowa, bardzo gościnna, bardzo otwarta, która, jak też podaje Makuszyński, potrafiła z metra kiełbasy zrobić 4 kilometry, bo towarzystwo było liczne i żarłoczne. A więc dom otwarty, dom, w którym każdy mógł znaleźć swoje miejsce.
Kasprowicz był przekonany, że to będzie taka Arkadia, takie miejsce szczęśliwe. U boku Marusi niestety wyroki były inne, bo w domu tutaj w tym zdążył opracować już tylko ostatni zbiór wierszy, Mój świat, a w podtytule Pieśni na gęśliczkach i malowanki na szkle. Mój świat. Dlaczego ten ostatni zbiór tak się nazywa? Ten dom, w którym jesteśmy, Kasprowiczowi musiał starczyć za te niegdysiejsze wyprawy w góry, bo tu niestety zachorował, dostał udar, no był częściowo sparaliżowany, pisał już ręką niewładną.
Okazało się, że powodem choroby była cukrzyca, którą wtedy odkryto u niego.
I to najbliższe otoczenie było tematem tych wierszy ostatnich, kiedy nie mógł już iść do ciemnych smreczyn, żeby pawiookie stawy oglądać. To właśnie tu sobie wybrał miejsce odpoczynku, bo pisał: żal będzie iść, ciężar zawiśnie u nóg, chyba że w gór tych obliczu cichy sprawicie mi grób.
1 sierpnia 1926 roku zmarł tutaj na Harendzie, spozierając przez okna na szczyty Tatr.
Kasprowicz miał właściwie dwa pogrzeby. Jeden na czwarty dzień od śmierci, pochowano go na Pęksowym Brzyzku w grobowcu rodziny Dłuskich, a dopiero 1 sierpnia 1933 roku dodatki do gazet, takie literackie, donosiły, że gazda z Harendy wraca na swoją gazdówkę, czyli przeniesiono uroczyście Kasprowicza z Pęksowego Brzyska do jego przystani nad rzeką. Maria Kasprowiczowa, ale i Kornel Makuszyński, Leopold Staff, Karol Stryjeński postanowili wybudować grobowiec na Harendzie, spełniając ten poetycki testament.
Pani Maria mieszkała w tym domu aż do roku 1968. Przeżyła męża o 42 lata. W 1950 roku otwarła drzwi swojego mieszkania dla zwiedzających, których było bardzo wielu. Otwarcie muzeum sprawiło, że została pierwszym kustoszem, że miała jakieś skromne, ale jednak środki na to, żeby tutaj przeżyć, żeby mieć jakieś środki, żeby to miejsce ocalało. Młodsza córka poślubiła zaprzyjaźnionego z ojcem znakomitego malarza Władysława Jarockiego. Na dole w drugiej części biblioteki, gdzie dzisiaj znajduje się galeria obrazów Jarockiego, pan profesor miał swoją pracownię malarską. Profesor zmarł w roku 1965, Anna Jarocka zmarła w 1988 i w zasadzie nie ma dzisiaj żadnych spadkobierców po Janie Kasprowiczu, najbliższych krewnych. Tym spadkobiercą zostaje zgodnie z wolą Marii Kasprowiczowej, a potem Anny Jarockiej Stowarzyszenie Przyjaciół Twórczości Jana Kasprowicza i tak jest do dzisiaj. I to stowarzyszenie, jego głównym celem jest opieka nad spuścizną po Janie Kasprowiczu, ale też propagowanie jego dzieła, jego twórczości, udostępnianie naszych zbiorów, naszego archiwum. Opiekujemy się tym miejscem, prowadzimy muzeum, udostępniamy zwiedzającym, no i staramy się żeby życzenie Marii Kasprowiczowej się spełniło. Ona chciała, żeby Harenda była domem, w którym będzie toczyło się życie, w którym będą mogli przebywać ciekawi ludzie, w tym literaci, artyści, i będą czerpać inspirację z tego miejsca. Uważała i mocno w to wierzyła, że Harenda jest miejscem nadzwyczajnym. Nawet pisała w swoim dzienniku, że Zakopane jest tylko dodatkiem do Harendy i że cały świat jest do niej dodatkiem. Oficjalne wejście do Muzeum Jana Kasprowicza prowadzi przez mostek, który przerzucony jest nad potokiem Zakopianka. Potem schodami trzeba wspiąć się na strome zbocze i przez werandę wchodzi się najpierw do jadalni.
To jest jadalnia państwa Kasprowiczów z wyposażeniem starszym od samego domu, ponieważ ono już służyło Kasprowiczom w mieszkaniu lwowskim. To pomieszczenie obok nazywane było sypialnią i tu właśnie wyposażone również w meble starsze niż dom, bo to są meble wyprawowe pani Marii Kasprowiczowej, która tutaj spogląda na nas z tego portretu. I właśnie w tym pomieszczeniu Jan Kasprowicz zmarł, bo największym atutem Harendy jest autentyzm, że tu wszystko ocalało po gospodarzach w takim stanie, jak oni z tego korzystali. Kolejne pomieszczenie to jest salonik państwa Kasprowiczów. Najbardziej oficjalne pomieszczenie w tym domu, przeznaczone dla gości, więc serdecznie do tego pomieszczenia zapraszam.
Mówiono, że to był jeden z najważniejszych salonów artystyczno-literackich Zakopanego. Tutaj znajdują się dzieła znakomitych twórców, świetne portrety naszych gospodarzy, rysowane przez Witkacego, który bywał tutaj bardzo, bardzo często. Tutaj znajdują się także kujawskie pejzaże, obraz Kazimierza Sichulskiego, który jest ilustracją do sonetów z chałupy.
Oczywiście są jeszcze inne obrazy państwa Kasprowiczów. Jest portret wykonany przez Leona Wyczółkowskiego. Tam jest Kasprowicz w takim młodzieńczym wieku, w romantycznej pozie. Tutaj mamy Jana Kasprowicza namalowanego na przełomie wieków przez Felicjana Krakowskiego.
W saloniku odnajdziemy też niewielki fragment biblioteki Jana Kasprowicza. Składa się on z ponad 120 woluminów. Są to książki, które Maria Kasprowiczowa pozostawiła sobie wówczas, kiedy w 1930 roku przekazywała bibliotekę do Poznania.
Dalszą część domu zajmuje galeria obrazów Władysława Jarockiego. W tej galerii prezentowane są przede wszystkim jego prace, ale czasami zapraszamy do udziału w wystawach czasowych młodych artystów związanych z Krakowską Akademią Sztuk Pięknych. Chcemy, aby to życie na Harendzie, żeby trwało, aby ten dialog się toczył, więc konfrontujemy tę twórczość artysty sprzed wielu lat ze współczesnymi pracami. Serdecznie zapraszam Państwa w odwiedziny do domu Jana Kasprowicza. Dom, muzeum otwarte jest przez cały rok. Poza poniedziałkami zawsze Państwo możecie do nas zajrzeć. Zapraszam w imieniu stowarzyszenia i chciałam podkreślić, że Państwa obecność tutaj także w dużym stopniu pomaga nam tutaj przetrwać, dlatego że można powiedzieć, że my jesteśmy prywatnym muzeum. Musimy zabiegać o te wszystkie fundusze, więc to jest bardzo ważne, żebyśmy mogli też tutaj przetrwać. Oprócz zwiedzania można uczestniczyć w wydarzeniach, które stowarzyszenie organizuje, a są to tak zwane wieczory na Harendzie, gdzie w saloniku spotykają się współcześni pisarze, poeci, ludzie ciekawi, opowiadają o swojej twórczości.
Te spotkania, które są związane, czy noce muzeów, na których się czyta poezję Kasprowicza, to one naprawdę cieszą się dużą popularnością.
Namawiamy bardzo gorąco do tego, żeby sięgać do twórczości Jana Kasprowicza, choć poeta dzisiaj już może jest niemodny, ale kiedy sięgamy do tej jego twórczości, tak różnorodnej, poczynając właśnie od tych naturalistycznych opisów świata, poprzez symbolizm aż do poezji franciszkańskiej, znajdujemy tam wartości, które się nie zestarzały. Bóg, miłość, człowiek.
Jest tam tyle prawdy z tego ciężkiego życia, z tych doświadczeń, że przemawia ta poezja do ludzi.
Kasprowicz jeden z ostatnich swoich wierszy, zatytułowany Wędrowny Grajek, kończy taką zwrotką. Niechaj pomnę w mym życiu, czy bliskim, czy też dalekim, żem człekiem jest przede wszystkim i niczym więcej jak człekiem. Pisał to wielki poeta, profesor i rektor Uniwersytetu Lwowskiego i podkreślał, że człowieczeństwo jest najważniejsze. Nie sukcesy, nie zasługi, nie ordery, tylko właśnie, żeby być człowiekiem szlachetnym.
To jest to umiłowanie człowieka, dostrzeganie Boga w otaczającym go świecie, w przyrodzie. No, wielka radość z życia.
Kasprowicz właśnie potem się cieszy ze wszystkiego. Gdy stoję w progu tej chaty, o ludzie żądni bogactwa, wyciągam ręce i zgarniam skarby Bożego władztwa. Czyli nie potrzeba wielkiego majątku, tylko wystarczy. Boże władztwo jest na wyciągnięcie ręki, tylko należy je znaleźć.
Maria Kasprowiczowa zmarła w dniu urodzin męża, 12 grudnia. Została pochowana w kaplicy mauzoleum, a przy jej grobie umieszczono cytat z jednego z wierszy Jana Kasprowicza, który brzmi tak. Gdzieś w dali, za tą skonów powłoką ciemną, jakąś światłością świecim wzajemną wśród tych, co dnia nie zaspali. Możemy śmiało powiedzieć, faktycznie są to ludzie, którzy nie zmarnowali szansy, jaką im życie dało, pozostawiając kolejnym pokoleniom niezwykłe dziedzictwo w postaci literatury, poezji, tłumaczeń, dziennika, który pozostawiła Maria Kasprowiczowa. Ale jest to także ten dom, również mauzoleum Jana Kasprowicza, ale także niewielki drewniany kościółek, który po II wojnie światowej w 1948 roku został tutaj przeniesiony z Zakrzowa pod Kalwarią Zebrzydowską. Ogromną rolę odegrał tutaj Władysław Jarocki, który wynalazł ten kościółek. Kiedy pojawiła się po II wojnie światowej idea budowy kościoła, znalazł w Zakrzowie niewielką świątynię niszczejącą z pięknymi wewnątrz polichromiami i uznał, że trzeba ratować ten zabytek i że warto go przenieść na Harendę, zamiast budować tam nowy kościół. Parcelę pod ten kościół przekazała Maria Kasprowiczowa. On stoi na ziemi Jana Kasprowicza. I nieprzypadkowo w związku z tym patronem kościoła został jego patron, święty Jan Apostoł i Ewangelista.